Włączone. Czy mam wszystko?
Rolkę masz.
Tym razem mam rolkę. Trzymaj.
Masz, krola masz.
Karabinki na krótko mam, stópkę mam. Tym razem chyba powinno być wszystko.
Mistrzostwa Polski w jaskiniowych technikach linowych polegają na przejściu konkretnych odcinków trasy z zastosowaniem technik jaskiniowych, czyli na linach, zarówno przy wychodzeniu do góry, jak i w dół i na trawersach. Również jest jednym z elementów trasy tor szybkościowy, czyli przejście sześćdziesięciu metrów w górę po linie swobodnie wiszącej. I też jest element poręczowania, czyli zakładania liny do pokonywania trudnych odcinków pionowych.
Biegi po linie, one mają bardzo długą tradycję. One zostały zainicjowane w Stanach Zjednoczonych jeszcze w latach siedemdziesiątych. Ta impreza bardzo rozwija ludzi technicznie, no bo oni muszą się do tej imprezy rzeczywiście dobrze przygotować, ażeby móc po tych linach poruszać się szybko i efektywnie.
W dół zjeżdżam.
Tak. Wychodzisz tam, gdzie jest ta niebieska taśma.
Tu są przepinki, tak? Dwie.
Tam będziesz wszystko widział, co i jak.
Widzę duży, duży postęp choćby w ilości uczestników, z ośmiu, z ośmiu uczestników do trzydziestu kilku obecnie, no a największy, największy jakby wzrost ilości kobiet, także bardzo cieszy mnie to.
Największą trudność sprawiło poręczowanie i deporęczowanie. Testerzy trasy, którzy wcześniej ją przechodzili, generalnie nie mieli problemów i robili to w dobrych czasach, a tu się okazało, że wiele osób ma jednak z tym duży kłopot.
A ja tam się chciałam na krótko wpinać.
No to, no to możesz na krótko, ale i tak musisz drugim lążem się dopiąć.
No wiem.
No, no to musisz mieć z blokadą, bo co będziesz zakręcać?
Najczęstsze błędy są to niedokręcony zamek karabinka lub, lub zawiśnięcie, zawiśnięcie, przemieszczanie się z pojedynczą lonżą w jakichś tam punktach, które wymagają akurat wpięcia dwóch lonży.
Jesteś najstarszym zawodnikiem w historii zawodów.
No widzisz, tak szybko się zleciało, już sześćdziesiąt jeden lat ma już. <laughs> Nie dostałem zawału na sprincie, to jest dobrze.
Jeżeli ktoś nie zrobi w dziesięć minut szczeliny, to nie ma szans, żeby zdążyć z poręczą.
Za karabinek łap.
Były pierwsze, pierwsze organizowała Warszawa, natomiast dwa kolejne były już też w Wojcieszowie, również przez Warszawę organizowane, to były dziewięćdziesiąte, początek dziewięćdziesiątych lat.
Ciągnij!
Dawaj, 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 dobrze jest, z drogi!
Ciągnij! Uwaga!
I od końca lat dziewięćdziesiątych nasz klub już regularnie organizuje, na początku jako Mistrzostwa Polski w tych zachodniej, a później już Mistrzostwa Polski w technikach jaskiniowych.
Miejsce pierwsze. Paulina Piechowiak, Wielkopolski Klub Ratownictwa Jaskiniowego. Najbardziej zakrzywiony pniaczek przegryziony przez bobry. No i oczywiście pierwsze miejsce Michał Macioszczyk obronił tytuł mistrza z zeszłego roku. Czas dwadzieścia, trzydzieści cztery minuty, przepraszam, trzydzieści cztery minuty trzydzieści sekund.